A więc dzień dobry w kolejnym odcinku z Robloxa. No i właśnie gramy w Amongus. I ja jestem Crewmate'em. I robimy taska. Ten task jest, ten task jest inny niż w Amongus prawdziwy. Bo my gramy Amongus Roblox. I już go zrobiłem. I pójdźmy teraz do... Gdzie my mamy kolejnego? Do Netbeya. Robimy te próbki chyba, tak. Próbki i... Y. O, zrobiłem. Napraw światła. Idziemy napraw... Ciało. Jakiś off osiem E osiemdziesiąt jeden zgłosił ciało. Białego. Ja będę mówił na nich kolorami, a ja jestem żółty. Y. Za chwilę będziemy głosować. I już głosujemy. Ja nie wiem, to, to, to pominę głos na razie. A no pominę. Bo jestem tym crewmate'em. I to z nas tych, którzy są, z tych są impostorem. I w ogóle to kogo wrzucamy? Zielonego. Ja cię mógłby. Zielony nie był impostorem. Nie. Weźmy już zga... Naprawmy te światła. Cyk, cyk. Naprawione. Widać ładnie. A ja mam jeszcze w elektrykaru dwa zadanka. A ja... Ach, znów te kable. Zrobione. I teraz to. Ej, widziałem.
Chyba kogoś widziałem, że ktoś weszedł z wentów. Nie wiem, mogło mi się co widzieć. A, nie mam paliwa. Po paliwo E. To on w ogóle jest taki... On jest trochę na mnie dziwny. Nie jak na innych. Nie wiem, czy on może być impostorem. Yy, gdzie to jest? To chyba musimy gdzieś naprawić. To jest O dwa, O dwa, O dwa, naprawimy. osiem, osiem, dziewięć, osiem. Ej, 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 widziałem, widziałem, widziałem. Pomarańczowy to był, pomarańcz. Zgłosiłem ciała, to był pomarańcz. Widziałem to na oczach, jak robiłem kodzik. Ja wiem, kto to był, wszyscy byli czyści oprócz pomarańczowego. Ja głosuję, jak mówiłem, na pomarańczowego, bo pomarańczowy to musiał być. Hmm. Pomarańczowy chyba... Chyba możesz zagłosować kogo, na kogo chce. Ale mam nadzieję, że wszyscy zagłosują na pomarańczowego, tak to wygramy! Y, jeszcze jeden impostor jest. Bo to jest gra na dwóch impostorów. Jeszcze wyrzucają może nie tego impostora. No, mówiłem, pomarańczowy to impostor. I to. He? Różowy był? A. Ale no wiedziałem, że pomarańczowy to był. I wszyscy powyrzucali tych niewinnych. I tutaj można się ubierać. Na przykład w takiego. Takie mieć. Y, różne rzeczy można sobie kupić. Jestem na czapkach. Hmm, I ten jest przeceniony. Ten też. O, to, to ja. Jestem w Roblox.
Yy, gra się zaczyna za pięć sekund. trzy, dwa, jeden. I kto jest impostorem? Ja jestem crewmate'em. Tak mi się wydaje. Nie no, wiedziałem, to, to inaczej. Tak już piszę tam. Nie wiem w ogóle, gdzie to pisze ten. Kim jesteś. Ale teraz idziemy do weapons. O, kamienie muszę rozwalać od asteroidy. Cyk, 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 cyk. Dwadzieścia, dwadzieścia zniszczonych meteorów chyba. Ja w ogóle cały czas nie widziałem. Nie, nie myślałem, co to jest. O, wyrzucamy śmieci. A ja myślałem, że już nie żyje. Bo, bo ja dwie rundy tylko w to gram. Gram to. Jak zacząłem dopiero nagrywać. Mhm. Pomiń głosowanie. A, jak grasz w czterech osób, to musisz tylko, możesz tylko zabić dwóch. Także, ale tutaj, tutaj to więcej chyba można, jest limit. I w ogóle wyrzucamy niebieskiego. Mm. To nawet tej gry nie ogarniam. Czy on był impostorem? Chyba on. Napełniamy sobie. Kanister to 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 znam. Teraz musimy dać. Zanieść to tutaj. Pyk. Paliwko. I cyk.
Reaktor. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ktoś zgłosił przycisk. To ciało. Chyba ciało. Hmm. Mhm. Jeszcze mam parę zadań do zrobienia. Ja dalej pomijam głos. No jeszcze tylko jak ktoś zabije jednego lub dwóch lub trzech. Chyba jak zabiję dwóch. A. Nie. Nie. E, tak to wyszło, czyli nikogo nie wyrzucamy. Okej, a ja idę sobie grać. I... O! Tylko musimy iść po paliwo. Idziemy. A jakby w ogóle idziemy w tej grze. W tej Amongus. Na tym, tutaj. Jeszcze mam to zaznaczone, bo jeszcze chy- chyba yy, ktoś mi zamknął sesję. Ale to nic nie pozwoli. Yy, i... O! Wygraliśmy! A no to czemu Benka nie mogliśmy kosić w ogóle? A nie wiem, i tak chyba wam nie mówiłem, że to będą dwie gry w jednym.
W jednym filmiku. Bo teraz gramy sobie w Brookhaven i będziemy robić tam różne rzeczy. Zobaczycie jakie. Jak obejrzycie ten film do końca. Bo na Brookhaven będę to, no, kończył film. A jestem teraz w military. Może to nie ta gra. To, to może będzie inna. Którą właśnie napiszę. I to będzie taka gierka. Teraz wchodzimy yy, i w to gramy. Możecie zobaczyć, o co chodzi w tej grze, bo ja mam tutaj chyba zero na zero, tak. I tutaj chodzi o to, żeby robić różne rzeczy. Ja wybieram nową grę, bo chcę wam wszystko pokazać, o co tutaj chodzi. Czemu w ogóle mi pokazuje, że ja mam tylko zero rebirthów? Nie wiem jak wam, bo u mnie tak pokazuje, że ja mam zero rebirthów. A, chyba bo wybrałem nową grę. To dlatego. Ale no co z tego? Będziemy... Będę wam pokazywał wtedy. Bo już tak w to grałem. I kolejny dropper postawmy. O! Cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk. Nie. To nie ma cyk. Nie stać mnie było. O! Bo ja w ogóle to się dołączyłem do grupy w tej grze. I w ogóle to ja mam też taki grupowy ten dropper.
Właśnie teraz sobie ulepszajmy, ulepszajmy sobie parę rzeczy. Tutaj o. Bo ja chcę tutaj zrobić dwie, dwa rebirthy lub jeden. Muszę mieć sześćdziesiąt procent. A to może szybko wbijemy. Ja mam w ogóle procent. Eee. Dużo mam procent na pewno. Nie patrzę w ogóle ile. O! No mnie to tylko ciekawi, ile ja mam procent na arena. osiem. I dużo kasiory. Ja teraz to sobie ulepszę. Tutaj sobie lepszy ten trochę. Tak, lepszy dropper. Teraz robimy ściany, ściany, ściany. I na resztę ścian mi nie stać. Drzwi. Otwieramy je. W ogóle mam miałem od samego początku ciszoną grę. Może wam podgłośnię na jeden procent, tylko jeden. W ogóle te drzwi jaki odgłos dają. Tak jak w S C P. Hmm, no to właśnie jest S C P. Jeszcze troszkę będę robił pokoje S C P-ków. I postawmy w ogóle kolejny dropper. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ulepszmy. Wrócił sobie do tego droppera. Y, to za dziesięć tysięcy.
O, mamy. Hmm. I teraz ulepszmy tak. To ulepszone jest. To teraz tak, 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 tak. Jeszcze raz. No i mamy. To teraz zróbmy, zróbmy korytarze. Pyk, pyk. O. O, pyk. Mamy. Jeszcze jedno mamy, jeszcze jedno. No, jeszcze jednego już nie mamy. Stawiamy ściany, jeszcze jedne. Sufit, drzwi. A teraz drzwi, bo wcześniej postawiłem w tych wszystkich pokojach. Otwieramy. Yy, kamera, ale mnie nie stać. Dlatego i tak całego S C P nie robimy. Bo chcę zrobić parę rebirthów. O, te monitorki nawet są. I teraz tutaj wejdziemy. Y, tutaj będzie ten monitorek z takim ciastkiem i można sobie zdobywać po jeden kasę. Po jeden dolar, ale to jest nubowskie. Słabe. To w ogóle lepiej chyba by było, jakby po prostu sobie zbierać z tych droperów kasę. A lepiej by to by było. Lepiej niż, niż w tym ciastku. Bo, bo to ja ciastko daje tylko plus jeden. Tak w ogóle to jest, jest słabiackie. Yy, jeszcze troszkę damy. Wyłącz na. Za chwilę postawię kamery i teraz. Kamer w ogóle nie mam. Od tego trzeba zacząć.
Hmm. I chyba w tym poko- chyba w tym pokoju będzie S C P. Tak. Mhm. Mamy go. To troszkę wygląda jak jakiś automat z kawą. Ale to jest S C P, nie kawa. Nie będzie tak, że sama kawa. Kawa. Agent, agent. Na, na tego agenta mi nie stać. Yy, na to też. Yy, zobaczmy, co tu, tu to jest. Kontrola strażnika. Nazwę włączony. Na gracze na wyłączony. Włączony jest. Ok, mamy. Teraz tak, tak. Mamy kolejne. Mm. Bierzemy i robimy sobie kasę. Teraz ulepszmy to na dwa koła. Chyba się nie mylę, nie wiem. Na dwa stówy, no. I mam dwudziesty dziewiąty, dwadzieścia dziewięć procent zbudowane. I teraz uleczmy to i mamy. Y, tutaj jeszcze muszę chwilkę poczekać. O, to zaraz ulepszymy. Na pewno musimy się wrócić po to, żeby to sobie kupić. O, mamy. To robimy. Ale dużo tego. O to chodzi. Musimy mieć najwięcej tych klocków, żeby mieć najwięcej kasy. I za chwilę może nam wystarczy. I jeszcze troszkę. I, i mamy to. Jeden klocek tutaj wypadł.
O! Mamy to. Teraz tylko otwórzmy te drzwi. Postawmy kamerę trzy. Kolejną kamerę teraz szukamy. O! Mam jedną kamerę znalezioną. Ja zobaczę, czy jeszcze więcej jest. Yy, chyba. Nie ma, nie wiem. O, tutaj w tych, w tych pokojach będą potworki. Postawiłem jeszcze kamerę. Nie wiem dlaczego, ale postawiłem. Chyba tylko, żeby widzieć potworki, ale ja ich dzisiaj nie kupuję. Jaki w ogóle mam level? Wybudowane. Dużo prawie mamy. Połowa rebirfa. Yy, teraz tutaj wejdźmy. Kupmy sobie zbrojnie. Możemy sobie robić, brać różne zbroje. O! Pistolecik. Trochę tam jest na początek. O, ten jest już lepszy. A, ten w ogóle ma tunik jeszcze włożony. To to fajnie. Mm. Mm, mamy. Oki. Mm-hmm. A, trafiamy. Cóż, tarczy. Super tarcza. S C P. Najlepsza tarcza, bo ma też boki ochrania. A ja w ogóle teraz się